Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witam was w kolejnym odcinku z GTA 3. Tym razem zaczniemy sobie od telefonu, żeby nam tutaj nie dryndał. Tak więc bez zbędnego jakiegoś tam gadania przełamać lody.
I started my exotic entertainment business with nothing but the sizable contents of my leather pants. A gang of no-goods has threatened to remove my starring member if I don't pay them a cut. They threatened the wrong man, amigo. They have a weakness for the ice cream. Pick up the bomb I've hidden in Hardwood, hijack the regular ice cream van on its rounds, and lure these fools to their doom with the jingly jingly. They hide in a warehouse on Atlantic Quay.
Pamiętam tą misję, uwierzcie mi, ona jest zabójcza. Być takim idiotą, ale <laughs> dobra. Mamy zdobyć lodziarkę, tak? Ona gdzieś tam jeździ. Gdzieś... A nie, ona stoi tu gdzieś na dole. A, cholera, stoi u góry. <laughs> Dobra, dobra, spoko, luz. Ja tu wejdę. Hopa. A nie, walizka, okej. Odszukaj półciężarówkę lodziarza. Chciałem powiedzieć, odszukaj półciężarówkę półciężarówki. To by było bardzo sensowne, nie ma co. O! Zmienimy sobie stację radiową na jakieś losowe. Uwaga, kręcę, kręcę, kołem, kręcę. Proszę, ten flashback, wybacz. Ale alarm już mógłby się wyłączyć. Jest i nasza lodziara. Jak ona jest ładna. W Vice City była taka kurczę kwadratowa. Dzień dobry panu. <laughs> Pan Smakołyk. Kurczę, czemu to ten przetłumaczyli nazwę tego?
Ale dobra, tą melodyjkę zostawimy sobie na naszych gości, którzy przyjdą na lody. <laughs> To będzie zabawnie wyglądało. Uwierzcie mi, bynajmniej ja się zawsze śmiałem. Wy też musicie. Chcę widzieć w komentarzach ha ha ha. <laughs> Żartuję. Okej. Kiedyś to śmieszyło, no teraz to trochę śmieszy głupotą jedynie. Okej.
Where's my damn tool?
Zobaczcie, jak idą pingwiny, nie? To jest zabójcze. Halo. No nie, zablokowali się. Serio? Muszę ich przesunąć. Oż ty w mordę. Nie! Widzicie, jakie to jest chamstwo? Oni się zawiesili. Ja chciałem im pomóc. Oni mnie zabili. No co za gnidy małe. Idziemy tędy, będzie szybciej niż tymi wąskimi uliczkami. Okej. Pięknie w zakręt wszedłem. Teraz mogę jechać. Czy coś do mnie strzelało? Okej. Może. No nic. Jeszcze raz. Przełamiemy lody. I weźmiemy naszą lodziarkę na kołach. Weźmy najpierw sobie to, co myślałem, że jest na dole. Stój. Karetka. Właśnie. <laughs> Logika GTA. Zabije się jednego przechodnia. Karetka, zanim go uratuje, przejedzie 10 następnych. <laughs> To jest zabójcze. Ale tak to mniej więcej wygląda w GTA. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało w GTA 5. Oj, będę chciał zobaczyć. Będę. Będę przez N. <laughs> A lodziara, widzę, jedzie tą samą drogą. Jak widać, tym razem szybciej się z tym uporaliśmy. Bo jak jeździsz?
Dobra, jedziemy zaparkować. Zaparkujemy jakoś ładniej, że wtedy oni bez problemu przyjdą. Ale to było chamskie. Normalnie to... O, patrz, gnidę jeszcze się wcisnął. A, dobra. Troszkę wolny jest ten pan... Ten co? Pan... Nie pamiętam, pan Słodzik. Kurczę. Nie pamiętam, jak się nazywał ten już samochód. Przed chwilą co się śmiałem z nazwy. Ale w sumie przetłumaczyli nazwę, a nie dali... A, idź z wami to zawsze tak. Dobrze. Nie ma opcji, że się zablokują. Normalnie nie ma opcji. Idą mi pingwiny. Jak się zablokują o coś, to nie wiem, co im zrobię. <laughs> Takie klony idą. To fajnie wygląda. Do widzenia. Okej. O, dzień dobry. Ja po samochód. Pojedźmy sobie zatem. Widzę, że mamy znowu telefon. J nie możemy wziąć. Dobra, to pojedziemy do telefonu, chociaż trochę źle pojechałem. Trudno się mówi. Czasami trzeba. Może sobie skoczymy. Ale... A tu jest ten wyskok. Może się uda. Hopsa! Dobra, udało się. Ui. Chociaż pierwszy wyskok. Tak jest. O, i dostaliśmy kasę, ale trochę tak mi ekran zasłoniło to wszystko. No ale dobra. 5000, nie wiem, na co ta kasa praktycznie tu jest, ale... Jedziemy znowu telefon. Próba ognia. Oj, to źle brzmi.
Some insolent triad stole my beautiful car last night, wrecked it and left it burning. Some of my most precious donkey memorabilia was in the trunk. Real collectibles that are irreplaceable, my friend. I've hidden a throbbing weapon on the edge of Chinatown. Take it and teach these triad vandals to fear El Burro's well-endowed wrath. Arriba!
Arriba. El Burro, Burro, tak? <laughs> El Burro? Chyba El Burro. Przed chwilą co przeczytałem, nie pamiętam. El Burro to jest chyba ta mafia, która... Mafia? Nazwijmy to mafią. Organizacja przestępcza, która tutaj jeździ tymi fajnie pomalowanymi samochodami. Czyli tymi ognistymi muscle carami. Mają muscle cary, już mają u mnie plusa. Chociaż prawie wszyscy z bronią jeżdżą. To już nie jest takie fajne. Chinatown, no to już jesteśmy. Gdzie jest broń? W ogóle jaka broń? Bo ja nie pamiętam. To już mnie ciekawi wtedy. W takim wypadku. Gdzie ta broń? Trzeba ją znaleźć. Really? Gdzie ta broń? Nudle. Aha, tutaj gdzieś pewnie. Okej. Jest. Co to jest? Miotacz? Zabij. Miotacz mamy! Będziemy miotać wszystkimi. Wow. To jest triada? To była triada. Jakoś nie są za bardzo tacy... Bardzo, nie wiem, żwawi do walki. No, może i dobrze. A! Super. Kacze mi ich zaliczyło. Znaczy tego jednego. Ale widzieliście, no. Tak oni tu działają. I jednego ratują, 10 zabijają po drodze. O, tu jest jeden. O, samochód nawet podpaliłem. Żeby samemu się teraz nie podpalić, bo będzie kaput. Ja ci, babciu, nic nie zrobię. Spokojnie. Wow, dwóch zaliczyło. No to ładnie. Spokojnie. Gdzie ty uciekasz mnie? O, tam jest ich sporo. W sumie można pozbierać po nich. Zawsze coś. Czy będzie ich tutaj 7? No co? Nie przeskoczy. No trudno.
O, witam panów. Akurat zostało 4. I 10 tysięcy. A, i strzela do mnie. Teraz mu się zachciało. Stój. Dzięki. Taka mała kobieta za kierownicą. Dobra. O, mamy znowu telefon. Tak więc idziemy do telefonu. Ale to jest wolny samochód. Jeszcze takiej muzyki słuchała. No dobra, może ten samochód nie jest aż taki wolny, ale wolno się rozpędza. No to jedziemy. Wielki i żylasty.
A thieving opportunist has stolen a van of my latest publication hot off the press. But that spanked up idiot has left the rear doors open, and now my beautifully produced, tastefully photographed adult literature is being dropped all over Liberty. Take the van and follow that trail of Donkey Does Dallas volumes 1, 2, and 3, collecting it as you go. When you follow the trail to that thieving spankhead, waste him. Then deliver my Donkey Derby to Triple X Max in the Red Light District.
I tu widzę większość telefonów mamy od jakiegoś... Od kogo? Kto to może... A, tym mam jeździć. Jest to bardziej jakaś gwiazda porno? Okej, i pewnie na czas. No jak? Jak ja kocham na czas zadania. To
All units be on lookout for donkey porn being dropped in Portland area.
trzeba, to trzeba. Zapewne nie jest to ostatnia. Teraz trochę umilknę, bo muszę, że tak powiem, się skupić. Bo wiecie, że ja mam problemy coś z jeżdżeniem. Chyba tutaj. Mogłem pokazywać jednak na drodze, bo nie za bardzo. I chyba źle pojechałem. No dokładnie. Nie, tam nie wiedziałem naprawdę, gdzie skręcić. Ej, tu są. Aha, czyli w drugą stronę teraz jadę. No spoko. To po co ja to przedłużam? Tak więc dla mnie to nie jest misja nieudana, ponieważ nie było pokazane, w którą stronę pojechać. Po prostu paczka była na środku. Ale nie szkodzi. Jedźmy ponownie po misję. Breakdance Rumpo.
A thieving up.
A? O, teraz mamy niebieski samochód. Niebieskim pójdzie nam łatwiej. Niebieski jest taki, no nie wiem, uspokajający.
All units be on lookout for dark corn being dropped in Portland area.
Okej, dobra. Zauważam, że wszystkie samochody mają tak, a że im wsteczny jako hamulec działa tak trochę słabo. I trzeba trochę szybciej hamować po prostu. Dobra, tutaj na przykład widać, że trzeba w lewo. Ale tutaj, że trzeba było w lewo, no to ja już nie zauważyłem. Zobacz, jest centralnie na środku. A, widzicie. W ogóle nie zauważyłem tego, bo to było widać kątem oka na ekranie. Ale ja wcześniej tego nie zauważyłem. Cóż, cały ja. To daje nam po jednej sekundzie chyba. Chyba tak. Uważaj, jak jeździsz. Okej. Trochę tu manewruję klawiaturą, ale jakoś idzie. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Jak on jeździł? No oczywiście. Oczywiście, policja. No idzie teraz. No i znowu to samo.
This is 1073 in Central Portland.
God damn it. Jak ja to kiedyś przechodziłem? O, Triada już mnie nie lubi, okej.
Suspect last seen in a van.
No super, jedno pominąłem. A, matko jedyna, kto wymyślał tą misję? To jest niepojęte. No teraz będzie nam pikał cały czas. I oczywiście pewnie nie zdążę. Albo jak zdążę, to ledwo na styk. Dobra, tu już się domyśliłem, że w tę stronę. Co do magazynów. O! Dobra, widzę. Jest. Ty gnido, złodziejaszku. Skopa mu z główki, a jak? Jeszcze masz kopa. No. Okej. Już myślałem, że w ogóle nie zdążę, to była tragedia. Tyle jechać.
No dobra, policja bynajmniej nas nie goni. To już coś. I teraz nie rozwalić samochodu. To jest największe wyzwanie w tym momencie. Ja, i prawie bym go już rozwalił. Jestem niesamowity. Drugiego takiego nie znajdziecie. Nie ma opcji. Sorry. Sorry jak najbardziej. To chyba tutaj. Może być? Może być chyba. XXX Max. Okej. O. Zakupy? Aha, kolejka. No wszyscy tacy sami. No kurde, mogli chociaż innych porozstawiać. Jak gazetka? Pewnie nieczytana, co? Świeżutka. No ale dobra, tak patrzę na czas, patrzę na ten czas i co prawda dużo nie wykonaliśmy misji. Co prawda zaliczyliśmy już cały telefon, ale na tym to się chyba dzisiaj skończy. O Boże, triada. No nic, muszę się stąd wydostać. Tak więc w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach. Czy to będzie raport, czy to będzie GTA. To oczywiście jak najbardziej zapraszam. A w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.